W tym wideo wyjaśnię Ci ważne fakty na temat stanu Wisconsin. Dowiesz się czegoś o jego położeniu, miastach i krajobrazach. Wisconsin leży na północy Stanów Zjednoczonych i należy do regionu Wielkich Jezior. Graniczy z stanami Minnesota, Iowa, Illinois i Michigan, a także z jeziorem Erie i Jeziorem Górnym. Wisconsin ma powierzchnię około stu siedemdziesięciu tysięcy kilometrów kwadratowych. Klimat charakteryzuje się zimnymi zimami i ciepłymi latami. Stolicą Wisconsin jest Madison. Madison znajduje się w południowej części stanu. Jest znana z uniwersytetu i pięknego położenia pomiędzy dwoma jeziorami. W Madison mieszka około dwieście sześćdziesiąt tysięcy osób. Oprócz Madison, w Wisconsin znajdują się inne duże miasta, takie jak Milwaukee, Green Bay i Kenosha. Milwaukee jest największym miastem stanu. Green Bay jest znane przede wszystkim ze swojej drużyny futbolowej. Kenosha leży nad jeziorem Michigan i ma wiele zakładów przemysłowych. Wisconsin ma różnorodny krajobraz, w tym lasy, jeziora i rzeki. Są tu liczne obszary pagórkowate i łagodne wzniesienia. Szczególnie znane są liczne małe i duże jeziora, które zapraszają do wędkowania i pływania. Lasy są domem dla wielu dzikich zwierząt. Jezioro Górne jest jednym z pięciu wielkich jezior Ameryki Północnej i dotyka północnej granicy Wisconsin. Jest to największe jezioro słodkowodne na świecie pod względem powierzchni. Wiele osób korzysta z jeziora do żeglowania i pływania latem. Zimą częściowo zamarza, oferując doskonałe warunki dla wędkarzy podlodowych. Wisconsin jest ważnym stanem pod względem rolnictwa i przemysłu. Produkowane są głównie produkty mleczne, takie jak ser. Ponadto istnieją fabryki produkujące maszyny i papier. Rolnictwo ma także duży wpływ na życie w obszarach wiejskich. Mississippi przepływa wzdłuż zachodniej granicy Wisconsin. Inną ważną rzeką jest rzeka Wisconsin, która przepływa przez stan. Te rzeki są ważnymi szlakami wodnymi i oferują możliwości wypoczynku. Wiele miast leży nad brzegami rzek. Klimat Wisconsin jest kontynentalny, z zimnymi zimami i ciepłymi latami. Zimą może spaść dużo śniegu, zwłaszcza na północy. Lata są często przyjemnie ciepłe i zachęcają do spędzania czasu na świeżym powietrzu. Pogoda zmienia się wyraźnie w ciągu roku.
W Wisconsin odbywa się wiele festiwali i wydarzeń, które pokazują kulturę regionu. Aktywności na świeżym powietrzu, takie jak wędrówki, wędkarstwo i narciarstwo, są bardzo popularne. Mieszkańcy pielęgnują również tradycje wynikające z niemieckiej i skandynawskiej imigracji. Muzea i teatry oferują kulturalne urozmaicenie.